Cześć, cześć, witajcie na moim kanale, to Ewa Kreatywnie. Cieszę się bardzo, że mogę do Was wrócić. Bądźcie wdzięczni mojej skrapującej przyjaciółce, siostrze Ani. Ania, kochana moja, <laughs> bardzo Ci dziękuję. No widzisz, nagrywam, <laughs> doczekałaś się. Podlinkuję Wam kanał Ani. Kiedyś miała nazwę Album trzy kartka, w tej chwili Magia w moich rękach. Zapraszam serdecznie do Ani. A ja Wam, kochani, chcę po pierwsze podziękować za to, że, że cierpliwie czekacie. Czekacie, bo, bo jest Was nadal cała masa osób, które subskrybuje mój kanał. Bardzo się z tego cieszę i bardzo, bardzo Wam dziękuję. I mam nadzieję, że to, co zobaczycie teraz w nowym roku, też Was zainteresuje, też Wam się spodoba. Mój rok ostatni, bo już ponad rok jak nie nagrywam, nie był zbyt twórczy. Zrobiłam kilka kartek, ale głównie skupiłam się na tych oto art journalach. To jest, to jest to, co bardzo polubiłam. Nie wymaga ode mnie jakiegoś tam bardzo czasu, skupienia. Jest to takie oderwanie od, od codzienności i przelewam na kartki tych, jak widzicie, czterech <laughs> już journali swoje uczucia, swoje, no, swoje takie wizje, <laughs> że tak powiem, artystyczne. <laughs> I właśnie ten kanał będzie na początku skupiał się na tych art journalach. Bardzo lubię tą formę. Zaczęłam robić takie mini wpisy i zaraz Wam może coś tam pokażę. No i, i zapraszam na moje filmy i mam nadzieję, że będzie Wam się tu u mnie podobało nadal. To jest mój ostatni, czwarty journal fajowek Rafiki od Euniki, Artemisia, Eunika Jedynak. I w zasadzie od niej zaczęło się to mini journalowanie, ponieważ ona zaczęła robić takie małe wpisy, bo wcześniej robiłam takie prace, ale w troszkę większej formie, w, w, w kalendarzu A pięć. Dosyć dużo czasu musiałam na to poświęcać. Czasem nie byłam przygotowana na tyle, nie byłam taka, mm, no nie miałam chęci czasem. A te mini wpisy to są akurat naprawdę kilka minut, kilkanaście.
i gotowe. Także zachęcam. Cztery, cztery takie mini journale. Okładki robiłam sama, środek również sama, różnie są zbudowane. Każdy robiłam w inny sposób, inaczej się zamykają. I mam nadzieję, że w kolejnym filmie pokażę Wam i z chęcią obejrzycie pierwszy może tutaj, czy część. Zobaczymy, jak, jak tutaj wyjdzie ten journal. Także zapraszam Was serdecznie. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście i do następnego. Pa!